Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojej krótkiej serii filmów z cyklu Czy wiesz, w których przedstawiam Wam różnorakie ciekawostki związane z grami. Ponieważ w tym tygodniu naczelnym tematem na moim kanale jest Wiedźmin trzy Dziki Gon, postanowiłem, że kilka najbliższych ciekawostek będzie związanych właśnie z serią Wiedźmin. Wiecie co? Zaczniemy od tego, że Geralt z Rivii wcale nie miał być bohaterem pierwszej części Wiedźmina. Pomysł był zupełnie inny. Twórcy zakładali, że gra będzie luźno oparta o y, świat stworzony przez Andrzeja Sapkowskiego. Y, I na początku gry mieliśmy sobie stworzyć własnego Wiedźmina, wiecie, własnego mutanta, y, w, wybierając cechy wyglądu i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie jednak stwierdzono, że ponieważ w większości gier R P G jest to taki, no taka klisza, taki standard, że zaczynamy od tworzenia swojego bohatera, ale ciężko jest się z taką postacią zżyć, poszli w zupełnie innym kierunku, czyli wybrali jednak Geralta, postanowili opowiedzieć historię Geralta i spowodować tak, żeby ona była dużo bardziej emocjonalna. No i sami możemy ocenić, czy to się udało. Wiedźmin odniósł duży sukces, dwójka odniosła jeszcze większy sukces, na trójkę wszyscy czekają i zapowiada się bardzo dobrze, co oznacza, że pomysł z opowiadaniem historii Geralta, który sam w sobie jest niezwykle charyzmatyczną postacią, był dobrym pomysłem. I to by było na tyle w tym odcinku i dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych. Na razie.